Cześć, tak jak mówiłem Wam w poprzednim, witajcie na kanale Teraz Polski. <clears throat> Dzisiaj porozmawiamy sobie o zdaniach złożonych podrzędnie. W poprzednim odcinku rozmawialiśmy sobie o zdaniach złożonych współrzędnie. Zdania złożone podrzędnie różnią się takimi rzeczami, że mamy tylko dwa rodzaje wykresów i nie mamy aż tylu spójników. Tu za to musimy umieć. Na jakie pytania odpowiada przydawka, okolicznik i dopełnienie. To są główne rzeczy, bo wyróżniamy w zdaniach podrzędnych trzy rodzaje zdań. Zdanie złożone podrzędnie przydawkowe, okolicznikowe i dopełnieniowe. Przydawka odpowiada na pytanie jakie, jaka, jakie, który, która, który, czyj, czyja, czyje. Jak zadacie sobie pytanie jak, no to będziecie wiedzieli sobie przydawka. Pójdziemy jutro na spacer, jak przestanie padać. Kiedy pójdziemy na spacer, jak przestanie padać, tak? W tych zdaniach polega na zadawaniu pytań i odpowiadaniu sobie na nie. Okolicznik odpowiada na pytanie gdzie, kiedy, skąd, dokąd, którędy. I też jak w pytaniu będziecie mieć kiedy, no to wiecie od razu, że to jest zdanie złożone podrzędnie okolicznikowe. Dopełnienie pytania na pytanie kogo, czego, komu, czemu, z kim, z czym, o kim, o czym, kogo, co. No to też jak będziecie mieć w pytaniu komu, dopełnieniowe. W zdaniach złożonych podrzędnie wyróżniamy te dwa rodzaje wykresu. Wykres pierwszy, wykres drugi. Mówicie, o Boże, jakie wykresy. Nie, one nie są wcale trudne. To jest wykres pierwszy, ustalmy sobie o. To jest wykres drugi. Wykres pierwszy możemy zobaczyć, jak na przykład mamy zdanie. Przydawkowe zrobimy sobie. Szukam książek, które mówią o sztuce. Szukam jakich książek? Ja zadaję pytanie, a ktoś mi na nie odpowiada. Szukam książek jakich? Które mówią o sztuce. I to będzie zdanie pierwsze. Czyli będzie wykres to pierwszy. Tu powinny być jeszcze litery napisane N i P. 1N. Co to w ogóle oznacza? 1N oznacza, że pierwsze zdanie jest zdaniem nadrzędnym. Zdanie dzielimy po przecinku sobie na pół. Pierwsze jest wtedy nadrzędne, drugie podrzędne. A jeśli na odwrót, no to drugie wtedy jest nadrzędne, pierwsze jest podrzędne.
Łatwo. Główną rzeczą, żeby zacząć te zdania, musicie się nauczyć, co to jest. O, to jest taka główna rzecz, co musicie umieć, bo bez tego nie ruszycie, tak? Co mamy jeszcze? O dopełnieniowe. Wierzę temu, kto ma niezbite dowody. Wierzę komu. Komu to jest dopełnienie komu. Tak? To jest zdanie złożone podrzędnie dopełnieniowe. A okolicznikowe mamy. Spotkajmy się wtedy, kiedy zajdzie słońce. Spotkajmy się kiedy? Kiedy zajdzie słońce. Tu mamy takie przykładowe zdania. Choć wieje wiatr, wyruszymy w drogę. I tu macie podzielone. Pierwsze zdanie, drugie zdanie. I tak, wyruszymy w drogę. Mimo czego? Mimo, że wieje wiatr. Musisz się sobie zadać pytanie i na nie odpowiedzieć. Pytanie i odpowiedź. I tu mamy wykres już odwrotny, czyli że drugie zdanie zadaje pytanie, pierwsze na nie wtedy odpowiada, czyli drugie jest zdaniem nadrzędnym, pierwsze zdaniem podrzędnym. Nadrzędne, pamiętajcie, zawsze zadaje pytanie, podrzędne na nie musi odpowiedzieć. Staram się być systematyczny, by osiągnąć sukces. Staram się być systematyczny po co? By osiągnąć sukces. I tak, tu dzielimy zdanie zawsze po przecinku na pół, piszemy 1, 2, obojętnie. I tu będzie zdanie pierwsze, to będzie pierwsze nadrzędne, które zadaje pytanie, będzie staram się być systematyczny, a drugie będzie by osiągnąć sukces. To będzie odpowiadało. Staram się być systematyczny po co? Po to, by osiągnąć jakiś sukces. Zdania te nie są jakimiś trudnymi. Jak dla mnie są to zdania trochę trudniejsze od zdań złożonych współrzędnie. Współrzędne tłumaczyłem Wam w poprzednim odcinku. Jeśli go nie widziałeś, to zapraszam Cię do poprzedniego odcinka. Myślę, że zdania fajnie, dobrze zostały wytłumaczone. Jeśli czegoś byście nie rozumieli, czy coś by trzeba Wam wytłumaczyć, możecie pisać w komentarzach. Jeśli się Wam podobało, zostaw lajka pod filmem. Jeśli nie, to łapkę w dół albo w poprzek. Trzymajcie się do następnego odcinka.